Cześć! Cześć, witajcie! Witajcie w filmie informacyjnym. Tak, z okazji 350 tysięcy widzów. Dobra, słuchajcie, dzisiaj, tak, ten długo oczekiwany film, w którym zdradzam wam, co dla was przygotowałem. Oczywiście na początku chciałbym wam podziękować za tą niesamowitą aktywność, ponieważ ostatni maraton był 30 kwietnia. Wyobraźcie sobie, 30 kwietnia nas 300 tysięcy widzów, a teraz mamy już 350 tysięcy. Tak, jesteśmy coraz więksi i coraz mocniejsi. Dobrze, słuchajcie, wybaczcie mi za mój głos, jestem troszkę zmęczony, ponieważ dwa ostatnie dni spędziłem na uczelni do po 10-12 godzin, więc również ten film pojawia się z lekkim opóźnieniem. Eee, dokładnie tak. A wszystkie filmy, które nagrałem wcześniej, po prostu e, były wrzucane w weekend. Dobrze, ale przejdźmy do rzeczy: 350 tysięcy widzów. Słuchajcie, za każdy, za każdy taki próg wam dziękuję. Dziękuję wam za każdego, i co tak naprawdę z osobna, jednak to jest y, mega okazja, aby coś dla was tutaj zrobić. Słuchajcie, e, jak obchodziliśmy ostatnio specjalnie? Ano tak, że na 300 tysięcy widzów był maraton. Na 250 tysięcy widzów był maraton. I co zrobimy teraz? No, powiem wam, że zrobimy również maraton jednak największy w historii kanału. Tak, taka forma podziękowań zauważyłem, że się Wam podoba i mnie również, więc jest to naprawdę bardzo fajne. E, I cieszę się, że e, również podchodzicie do tego z entuzjazmem. Dobrze, słuchajcie, najbliższy weekend, tak, ponieważ maratony zawsze organizuję w weekend, będzie 28 i 29 maja. Okej, okay, co za tym idzie? Maraton będzie dwudniowy, słuchajcie. Tak, zawsze jak był maraton tylko na przykład w sobotę, to teraz maraton będzie w sobotę i w niedzielę będzie. Tak, będzie zaczynać się o godzinie 10 w sobotę, a skończymy go od godziny 22 w niedzielę. Dobra, jak to będzie wyglądać? Na kanale pojawi się łącznie 11 materiałów te dwa dni. Eee, w sobotę będzie ich 5, a w niedzielę będzie ich 6. No i cóż, lecimy na rekord, ponieważ tak dużego maratonu jeszcze na kanale nie było. I mam nadzieję, że będzie jeszcze większy. Ale to będzie pogrom, będę musiał się do niego przygotować. Dlaczego dopiero w sobotę i w niedzielę? Ano dlatego, że czeka mnie jeszcze troszkę po prostu tutaj nagrywania, troszkę pracy i przygotuję dla Was najlepsze materiały, jakie uda mi się po prostu nagrać, jakie uda mi się stworzyć, ponieważ no, na maraton te materiały muszą być najlepsze, więc powiem Wam, że w sobotę i w niedzielę będzie pogrom. Pamiętajcie, 28-29 maja. Robimy maraton. I jak to będzie wyglądać w sobotę? Zaczynamy od godziny 10. Pojawi się 5 materiałów, czyli o godzinie 10, 12, 14, 16 i 18. Tylko tak. A w niedzielę pojawią się materiały o godzinie 10, 12, 14, 16, 18 i o godzinie 20. Więc łącznie będzie tutaj 11 filmów. Eem, nie ukrywam jeszcze, że może przygotuję dla Was dodatkowy materiał w sobotę o godzinie 20.00. ale to jeszcze muszę sobie tutaj przemyśleć, czy rzeczywiście e, po prostu podałam temu wyzwaniu. Okej, okay, dobra. E, niestety na ekranie macie tylko screen teraz e, z 350 tysięcy widzów z telefonu, ponieważ nie miałem dostępu do komputera, ale udało mi się wychwycić ten moment, kiedy przekraczacie ten próg, magiczny próg 350 tysięcy e, i co. No kurde, no coś niesamowitego. Ostatnie kanał jest naprawdę w szczytowej formie. I przyrost na przykład tygodniowy Was, to jest chyba najlepszy na polskim YouTube. Chociaż nie wiem, naprawdę nie wiem, to jest naprawdę pogrom. Eem, wow, po prostu kanał przechodzi drugą młodość. Tak samo chyba w Minecraft na YouTube, wiecie? E, I to jest naprawdę coś fajnego, że udało nam się razem e, do czegoś takiego dotrzeć. Dobrze, słuchajcie, w takim razie ja teraz jeszcze... E, nagram jeden materiał, który będzie już na jutrzejszy dzień. Dzisiaj już się nic nie pojawi, a miało się pojawić, ale jestem tak zmęczony, że to nie wiem, czy nawet uda mi się nagrać ten materiał. Więc wolę jutro go wrzucić około godziny 13, godziny 14, więc zapraszam jutro na kanał o godzinie mm, 13,14 14 o 9.30 jutro MCI i wieczorem jeszcze myślę, że coś dla was przygotuję. Dobrze. W takim razie ja teraz lecę odpoczywać, ponieważ jestem naprawdę padnięty po, te, po tej wyczelni. I dzisiaj już naprawdę nie mam kompletnej siły. <laughs> Dobrze, w takim razie napiszcie, co sądzicie o tym pomyśle. 11 materiałów albo 12 nawet, zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie w przyszły weekend, tak abyście mieli najwięcej czasu wolnego a to na oglądanie. Hmm, jeśli oczywiście ktoś będzie miał tutaj ochotę. A w tygodniu po prostu macie szkołę i może być troszkę trudniej. Dobrze, ma tylko 5 minut, specjal, film informacyjny, ale się rozgadałem. Dobrze, dzięki za oglądanie i będzie się działo, więc mam nadzieję, że będziecie ze mną. Okej, okay, dobra. Trzymajcie się, do usłyszenia, dzięki jeszcze raz i cześć!